Dzień dobry wszyscy sympatyczni ludzie, którzy mnie teraz oglądacie. E, Zostałam poproszona o udzielenie odpowiedzi na pięć pytań, które zapisałam sobie tutaj na kartce, bo jest to dla mnie niemożliwe zapamiętać tyle wyrazów naraz. E, No więc konkurs malarski jest dla mnie na pewno możliwością e, pokazania em, rzeczy, które robię w zamkniętym pokoju dość szerokiemu gronu ludzi. I to jest, e, to jest główna jego, myślę, zaleta, chociaż nie jedyna. E, chyba niczego nie oczekuję w kwestii, w sferze oczekiwań, natomiast w sferze marzeń e, można powiedzieć, że, em, że przewijają się takie myśli typu em, sława i pieniądze, ale to chyba, e, to chyba taka naturalna rzecz. Otóż e, mają e, dla mnie i dla moich obrazów, dla mojego malarstwa e, znaczenie niepodważalne. Na pewno. No więc jestem na wsi, e, na wsi Barcice w, na Pomorzu. Em, powiem Wam, że jest to miejsce, które nie zmieniło się od dwudziestu lat i bardzo e, ta myśl e, jakoś tak e, napawa mnie nadzieją i optymizmem. Natomiast co robię dla swojej twórczości? E, nie, nie będę wymyślać, że robię niestworzone rzeczy. Przede wszystkim próbuję zarobić pieniądze, żeby e, moja twórczość, tak jak i ja, nie, e, nie zakończyła się. Mm. Podziwiam, e, podziwiam wielu ludzi i wielu ludziom zazdroszczę różnych rzeczy. E, staram się szanować wszystkich, ale nie nazwałabym chyba nikogo idolką lub idolem. Tak sobie myślę, że, że mogłabym się wymienić um, z Kiki Smith, wymienić obraz za, za jeden rysunek z jej serii z y, rysunków z czerwonym kapturkiem i wilkiem. Ale to jest oczywiście y, znowu sfera marzeń.
Studia artystyczne. Był to dla mnie przemiły czas. Spędziłam go i ciekawie, i dobrze, i, i dużo się działo. Natomiast uczelnia, w której studiowałam, tak jak i myślę większość instytucji w Polsce, nie jest wolna od takiego patriarchalno-konserwatywnego sznytu. Jeśli może, mogę powiedzieć sznytu, chyba muszę sprawdzić to słowo zaraz w słowniku, bo nie wiem, czy dobrze je użyłam. No i to jest minus duży e, wielu uczelni w Polsce i pewnie nie tylko w Polsce. No dobrze, to już wszystkie pytania. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie.